Dzień dobry, dzień dobry. Oto dzisiaj mamy unboxing tego przeuroczego, jak za chwilę zobaczycie, tabletu PARBLO INTANGBO M. Bardzo fajny tablet, osiem tysięcy ponad nacisku pióra, pochylenie, wsparcie Androida, więc jest dobrze. Ok, pokazuję pudełeczko w tej chwili kolorowe, fajniutkie, jak sam tablet, jak za chwilę zobaczycie. O, tutaj mamy wersję czarną na zdjęciu, natomiast ja nie mam czarnej, mam dużo ciekawszą. Dobra, myślę, że pudełko jak pudełko, jakie jest, każdy widzi, możemy otworzyć i zajrzeć do środka. To jest to, co nas najbardziej interesuje. Otwieramy. I moi drodzy, już kolor widzicie, ale jeszcze przez folię, za chwilkę zobaczymy. Tu jakieś papierki, nie papierki, szybkie instrukcje, naklejki. O, jeśli lubicie naklejki, jeśli lubicie obklejać swój tablet, czy biurko, czy komputer, to przydadzą się. Natomiast to rzecz najważniejsza, na razie jeszcze ją zostawię. Mimo że ten kolor już widać, pięknie go widać, to najpierw przejdę do akcesoriów, zobaczymy, co tutaj mamy. Standardowe, myślę, wyposażenie jak wszystkich tabletów. Dobrze, że jest. Rękawiczka Parblo, fajna, dosyć gruba, wygląda na bardzo solidną, lekko rozciągana. Wydaje się duży rozmiar. Ja mam dużą łapę, więc tak, na mnie jest nawet troszeczkę przyduża, więc jeśli macie bardzo duże ręce, to, to w końcu rękawiczka jakaś dla normalnych ludzi. Zawsze te wszystkie rękawiczki do tabletów są na mnie za małe. Ta jest nawet ciut przyduża, więc okej, niech będzie. Ściereczka, ściereczka do wycierania, jakoś zapalcujecie sobie tablet, okej. A tu mamy zakładkę do książki, kochani, a to ciekawe, mamy tutaj produkt cyfrowy, mamy tablet cyfrowy, więc opcja digital i zakładka do książki zwykłej, papierowej. Niesamowite. E-booka tym nie założę, ale książkę jak najbardziej. No dobra, no okej, niech <laughs> będzie super. Książki lubię czytać, więc się może przyda. Papierki, papierki i kabelek. Kochani, to jest coś, co ja kocham w tej firmie. Specjalnie poprosiłem o przesłanie właśnie wersji fioletowej tabletu, bo jak widzicie, wszystkie akcesoria tutaj robią pod kolor. No może, dobra, oprócz przejściówek, które są czarne, takie jakieś małe niedopatrzenie, ale większość producentów, nawet jeśli produkuje te tablety w kolorze, to te kabelki i dodatki są czarne albo białe. Tutaj Parblo, wcześniej Wam pokazywałem tablet mniejszy, troszeczkę też od Parblo, który był zieloniutki, przecudny, miętowy. Zostawię Wam w opisie link do tamtego tabletu. Natomiast co mi się u nich podoba, to to, że produkują te tablety w takich nieziemskich kolorach i wszystkie akcesoria są w tych kolorach. Ok, podgumowana podstawka do Pencila, przydatna rzecz, uwielbiam takie pod, podkładki i strasznie żałuję, że nie wszyscy producenci Takie podstawki, takie trzymadełka robią. Pióro, pióro Parblo też jest fioletowe, calutkie fioletowe, tylko ze srebrnym ringiem. Przyciski bardzo delikatne, lekko wyczuwalne, także palce nie będą boleć od naciskania. Bardzo przyjemny, cały plastikowy, dosyć lekki, ba, właśnie, bardzo lekki nawet wypada z rąk. Ale okej, myślę, że to jest duży plus podczas rysowania. Jeśli długo rysujemy, to ta waga lekka pióra jest, jest bardzo ceniona, bardzo dobra. Okej, możemy sobie postawić. Nie wiem, czy wy to widzicie, mam nadzieję, że to widzicie, ale ta podstaweczka, to trzymadełko jest pod kątem, nie jest pionowo do góry, tylko jest pod kątem. Fajnie, tak jak kałamarz, nie? Taki stary kałamarz do pióra. Fajnie to wygląda. Dobra, kabelek fioletowy, no to jest po prostu magia Parblo. Uwielbiam ich za to. Okej, dobra, akcesoria i pudełeczko zostawmy już w spokoju i zajmijmy się tym, co nas tutaj najbardziej interesuje, więc wyciągamy tablet z opakowania, z folii i tak ono to wygląda. Fioletowy, jest po prostu nieziemsko, pięknie fioletowy, jak wszystkie właśnie dodatki do tego tabletu. Fajna, dość duża powierzchnia, nie za dużo to się ceni, więc się bardzo przyjemnie, myślę, optymalnie będzie pracować. Tutaj ten tablet mniejszy, który Wam pokazywałem, którego recenzję robiłem jakiś czas temu, możecie odnaleźć na moim kanale i link również Wam zostawiam w opisie filmu do tamtego zieloniutkiego, miętowego słodziaka. Co mi się podoba, to właśnie ta rynienka na pensila. Kurczę, to jest fajna rzecz, że można sobie na chwilkę odłożyć i będzie sobie leżał, nie będzie się gdzieś tam walał po biurku. Jeśli nie lubicie odkładać cały czas do tego kałamarza, to możecie sobie, o, można urządzić nawet grę, a nawet zawody, jeśli jest was tam więcej, kto trafi pensilem w rynienkę, tak żeby się utrzymał. O, trafiłem, wygrałem. Podoba mi się ta powierzchnia tabletu, bo jest taka mm, dosyć matowa i to pióro całkiem przyjemnie czuć opór. O tak, całkiem przyjemnie się prowadzi po tej powierzchni, nie jest śliska. To jest mega ważne, bo w tych zwykłych tabletach zawsze mi przeszkadza, że ta powierzchnia jest zbyt śliska, taka plastikowa. Tutaj jest taka dosyć matowa. Pióro, końcówka pióra ma taki lekki, mięciutki skok, ale on nie lata, tak bardzo przyjemnie się to odczuwa. No i ta matowa powierzchnia, bardzo mi się to podoba, bardzo stabilnie się zachowuje pióro. Właśnie, nie ślizga się, nie fruwa, nie lata, więc nie będzie powodowało jakichś takich, wiecie, dramatycznych, dziwnych kresek. Sprawdzimy to oczywiście na teście recenzji, sprawdźcie za parę dni. Pojawi się na pewno filmik, być może wrzucę nawet opis tutaj. Kółeczka i przyciski, posłuchajcie, jak chodzą.
Całkiem przyjemne odczucie, nic tutaj nie lata, nic nie dzwoni, nic się nie telepie. Mamy takie odczucie tabletu profesjonalnego, naprawdę dobrego. Po tym kolorze i po tym takim dosyć przyjemno-zabawnym wyglądzie spodziewałbym się, że to jest tania zabawka. Natomiast no, fascynuje mnie ta powierzchnia. Powiem wam szczerze, że nie mogę się doczekać już, kiedy go podłączę i coś namaluję, bo ta powierzchnia jest naprawdę fajna, dużo przyjemniejsza niż wszelkie inne tablety takie zwykłe, które testowałem. Nawet przyjemne od mojej powierzchni tabletu Huiona dwadzieścia dwa plus, który tam jest trochę bardziej śliski, tu jest fajnie matowo. No dobrze, moi drodzy, to tyle jeśli chodzi o unboxing. Otworzyliśmy, zobaczyliśmy, pooglądaliśmy, zachwyciliśmy się, przynajmniej ja się zachwycam. Zapraszam Was na wkrótce, za kilka dni recenzję. Coś namalujemy, popróbujemy, zobaczymy, jak się nim pracuje i dam Wam kilka takich subiektywnych e, opinii, myśli ode mnie na temat tego tabletu. Zapomniałem Wam jeszcze pokazać, e, właśnie, ta podstawka, ten kałamarzyk, cudowny, fioletowy pod kątem, fajny, który się odkręca i oczywiście w środku są końcówki. No jak mogłem nie pokazać, ale zobaczcie, zobaczcie, jak malutkie te końcówki są. Jeśli macie jakikolwiek inny tablet, wiecie, że te końcówki są długaśne. Nie wiem, czy to ma na jakiś pozytywny czy negatywny wpływ na malowanie, na odczucia, na przekładanie tego ruchu, nacisku na tablet, czy to powinno być bardziej długie, czy mniej długie, takie króciutkie jak tutaj. Wszystkie takie króciutkie są. No zobaczymy. Dobra, tak czy inaczej, to tyle, to tyle. Ten mały szczególik jeszcze na koniec i zapraszam Was do testu recenzji. Postaram się wkleić tutaj link do niej, ale szukajcie na moim kanale. Coś sobie nim namalujemy.